Lima Zulu Bravo JP, tu 161 Bravo Delta 876.
Tak, odbieram stację, odbieram, poproszę jeszcze raz o pełny znak, jeżeli takowy jest. Proszę o imię i miejsce, gdzie pracuje stacja. Odbiera Sławek, Lima Zulu Bravo 039 z Łodzi. Proszę bardzo, jeszcze raz Łódź prosi.
Dzień dobry, tutaj 161 Bravo Delta 876, raport dla Ciebie 55. Operator Marek, widzę, że macie dzisiaj stację okolicznościową. Dzień dobry jeszcze raz.
Tak, odebrałem 161 Bravo Delta 876 Marek. No, dzień dobry, dzień dobry Miłocie. Tutaj słyszeć na częstotliwości. Kontynuujemy tutaj jeszcze przez kilka dni taką stację okolicznościową związaną z 10. rocznicą śmierci naszego Polaka, papieża Jana Pawła II. Grupa Lima Zulu Bravo tutaj ten temat już prowadzi od dawna, także akurat jest okazja, abyśmy przypomnieli tutaj o naszym papieżu Polaku. Marku, do Ciebie raport radiowy 5-1, właściwie 5-2, tak tutaj Cię odbieram w Łodzi. Proszę, Marek.
No ja tak jak powiedziałem, raport dla Ciebie w tym momencie 5-5, odbieram Cię bardzo ładnie. Praktycznie dzisiaj żadnych stacji niewiele słychać, ale bardzo się cieszę, że mogłem Was usłyszeć w tej chwili. Także życzę miłego weekendu, no i ostatniego święta przynajmniej. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Marku, ja zarejestruję tę łączność, twoją jako odpowiedź stacji okolicznościowej, której znak jest 161 Lima Zulu Bravo łamane przez Juliet Papa. Marku, zanotuję to między innymi w klatce DK, że taka rozmowa tutaj się odbyła. Pozdrawiam Cię serdecznie i Do ciebie.
No dziękuję jeszcze raz bardzo właśnie za rejestrację. No i życzę udanych łączności dalej. Także spokojnego i miłego dnia.
Dziękuję, Marek, dziękuję. 161 Bravo Delta 876. Marek i z tej strony prowadzący stację okolicznościową pod znakiem 161 Lima Zulu Bravo łamane przez Juliet Papa Sławek z Łodzi. Dziękuję po łączności radiowe 73.
Jeszcze raz 73, do widzenia.